Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj mamy bardzo, bardzo szczególny dzień. Witam wszystkie pancerne kobitki, kobiałki, jak zwał, tak zwał. Witam wszystkie panie. Cześć, witajcie. Oczywiście nie tylko panie są mile widziane, panowie w drugim rzędzie, ale również też są mile widziani. Słuchajcie, dzisiaj oczywiście szczególny dzień, Dzień Kobiet. Tak więc z tej szczególnej okazji chciałbym naprawdę życzyć wszystkim pancernym kobitkom, kobiałkom wszystkiego najlepszego, dużo zdrówka, no i czego oczywiście sobie życzą same panie. Jeszcze raz dziewczynki, wszystkiego najlepszego z okazji Dnia Kobiet. Ale tutaj nie tylko będą życzenia. Hincul jeszcze postarał się zorganizować z okazji tego zacnego dnia prezenty, oczywiście dla wszystkich. Prezenty na Dzień Kobiet. Mowa oczywiście o giveawayu. Słuchajcie, dzisiaj oczywiście szczególny giveaway z okazji Dnia Kobiet. Wiem, że tych kobiet nie ma zbyt wiele w naszej grze, ale tutaj szczególnie panie będą miały pierwszeństwo. Tak więc jeżeli są panowie i zaraz zmienią swój nickname na jakiś kobiecy, tak więc uważajcie, bo was sprawdzę. <laughs> Ale słuchajcie, w szczególności tutaj zapraszam chętnie do udziału w tym giveawayu nasze kobiałki. Oczywiście pancerne kobiałki, one będą premiowane, będą brane pod uwagę jako pierwsze. Tak więc słuchajcie, teraz co tutaj na ten dzisiejszy specjalny dzień dla Was przygotowałem. Oczywiście wirtualne kwiaty dla wszystkich pancernych kobitek jako pierwszorzędny prezent, ale to nie wszystko. Słuchajcie, pierwszy z takich prezentów, gdzie możecie wygrać, jest to trzy dni konta premium. Kolejny prezent, siedem dni konta premium. Następnie mamy niebieską kartę sztuk jeden. Następnie mamy czarną kartę sztuk również jeden i czerwona karta również jedna sztuka. Kolejny prezent, tutaj mamy dowódcę w postaci misia, tak, naszego Wojtka, jako dowódca trzy D. Tego misia możecie wygrać, jak i również mamy pojazdy. Pierwszy z nich jest to Tygrys A osiemnaście, czyli czechosłowacki czołg ciężki, ten szalony magazynek z trzema pociskami, tak jest, i Pojazd ostatni, mamy tutaj G S O R A dziesięć zero osiem. Takie są nagrody. I teraz co wy musicie zrobić? I tutaj oczywiście w szczególności panie pancerne, panie, musicie zostawić swój nickname pod tym filmem w komentarzu z dopiskiem, na jakiej konsoli gracie. Dla przykładu Małgosia i dodatek, na jakiej kon-, konsoli grasz, czyli P S, ewentualnie na Xboxie to będzie X. I to wszystko, to wszystko, abyście po prostu mogli wziąć udział w tym giveawayu. Następnie jeszcze, nie wszystko, jeszcze możecie sobie wybrać, jaka nagroda Was interesuje. Również możecie dopisać do tego swojego nickname'u. Proste zasady. Ja cały czas praktycznie robię takie giveawaye, dlatego że po pierwsze większa ilość widzów może korzystać z takiego rozwiązania, a druga sprawa, jest na to trochę czasu, tak więc nie musicie się wcale śpieszyć. Mam nadzieję, że dla każdego jest to odpowiednia forma akurat takiego giveawaya. Tak, tak więc tutaj, słuchajcie, jeszcze raz, zostawiacie w, pod tym filmem w komentarzu swój nickname z dopiskiem, na jakiej platformie gracie. Dodatkowo, jeżeli chcecie wybrać sobie nagrodę, możecie dopisać, jaka nagroda Was interesuje, a ja ogłoszę zwycięzców, ewentualnie zwyciężczynię dwudziestego czwartego marca. To wszystko, to wszystko, słuchajcie, powodzenia wszystkim kobitkom pancernym, no i oczywiście Wam również, panowie pancerniacy. Z mojej strony to wszystko, trzymajcie się, do usłyszenia, zapraszam do giveawaya.